Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dyżurny temat poranka to dzisiaj losowanie, jutrzejsze losowanie grup Euro 2016. Jarosław Bieniuk, zorientowany w sprawach piłkarskich. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To na rozgrzewkę może ta grupa marzeń Jarosława Bieniuka, polskich kibiców. Kogo widziałbyś w tym zestawie, który dawałby nam szansę na awans do kolejnej rundy?
Z pierwszego koszyka myślę, że Portugalia, z drugiego koszyka Rosja, Polska oczywiście z trzeciego, no i Walia, bądź Islandia, którą już mamy na rozkładzie i myślę, że to jest przeciwnik zdecydowanie w naszym zasięgu.
Czyli tych, których już przerabialiśmy. Ja przypomnę, był taki mecz z Portugalią, z Cristiano Ronaldo, ta wielka drużyna już, ale tylko z pozoru, bo Ebi Smolarek przećwiczył wówczas. No, chyba jeden z twoich trenerów także po drodze, Bobo Kaczmarek był asystentem Leo Beenhakkera. Pamiętamy to spotkanie, jedno z najlepszych chyba w historii polskiej piłki reprezentacyjnej.
Tak, wszyscy pamiętam to spotkanie. Świetny mecz w wykonaniu polskiej reprezentacji. My jeszcze nie byliśmy na takim poziomie, jak teraz w tej chwili znajduje się nasza reprezentacja. Portugalia w tamtym czasie była w absolutnym topie. Piękny mecz, zdecydowane zwycięstwo polskiej reprezentacji. W tej chwili myślę, że te proporcje, dysproporcje są już dużo mniejsze. My jesteśmy w innym miejscu, jesteśmy zdecydowanie silniejszą reprezentacją. Portugalia już nie jest tak mocna, aczkolwiek oczywiście cały czas jest w topie. I dlatego myślę, że to jest taki dobry przeciwnik z pierwszego koszyka.
No, tym bardziej, że być może już wkrótce Cristiano Ronaldo i Robert Lewandowski będą kolegami klubowymi. Jakie masz zdanie na ten temat?
Wszyscy widzieliśmy te zdjęcia menadżera Roberta Czarka Kucharskiego. Są to na razie spekulacje. No myślę, że to jest absolutny top i wszyscy byliśmy dumni, gdyby Polak reprezentował barwy tak dobrego klubu jak Real Madryt.
Jakby zatelefonował Robert Lewandowski, powiedział: cześć Jarek, to co, zostać czy iść?
Trudne pytanie. Powiem taką anegdotę. Kiedyś przed odejściem Roberta do Borussii Dortmund, Robert miał bardzo dobrą propozycję intratną z Fenerbahce. Zadzwonił do mnie, znaliśmy się z boiski, z reprezentacji i zapytał się, co sądzę o Turcji, o Fenerbahce. Ja powiedziałem od razu, że moja ocena jest subiektywna, bo ja bardzo lubię ten kraj. Świetnie się tam czułem, grałem tam ponad 2 lata i Stambuł jest pięknym miastem.
Grałeś tam.
Poczułem ten klimat i mówię, ja pewnie bym wybrał Fenerbahce. Robert zrobił inaczej, więc wybrał Borussię i to był dobry ruch, więc chyba nie jestem dobrym doradcą, jeżeli chodzi <laughs> o Roberta. Ale ja myślę, że Robert już gdzieś tam między wierszami mówił, jaki jest kierunek i jeżeli by pojawiła się konkretna oferta z Realu Madryt, to Myślę, żeby z niej skorzystał.
Wróćmy do Francji, do tego, co zdarzy się jutro w Centrum Kongresowym. Grupa śmierci w takim razie, ta grupa, której na pewno nie chcielibyśmy, w której nie chcielibyśmy grać.
A więc myślę, że Francja, Włochy, Polska i Turcja. Francja dlatego, że jest to gospodarz turnieju i chyba byłoby olbrzymim zaskoczeniem, niespodzianką, gdyby gospodarze turnieju jeszcze taka silna reprezentacja nie awansowałaby do fazy pucharowej, więc na pewno nie chciałbym, żebyśmy grali z Francuzami, z gospodarzem turnieju. Włochy, dlatego że jest to wiadomo, no, jest to firma, drużyna turniejowa, która zawsze świetnie radzi sobie na dużych imprezach.
Wiadomo. <laughs> Drużyna turniejowa. Mhm.
Także to nie jest wymarzony przeciwnik. I Turcja też uważam, że to jest drużyna turniejowa. Dwukrotnie zdobyli trzecie miejsce w Korei i w Szwajcarii, i w Austrii. Znam świetnie tych zawodników, to jest taka mentalność zwycięzcy i dobrze radzą sobie w takich dużych imprezach i myślę, że to nie jest przeciwnik, z którym chcielibyśmy grać.
To w takim razie z wielkiej Europy zejdźmy na szczebel naszego podwórka krajowego. Kolejny mecz przyjaźni przed nami z Wisłą Kraków. Jeśli chodzi o nastroje w zespole, było 5 porażek z rzędu, potem było zwycięstwo ze Śląskiem Wrocław. Drużyna po przełomie. Jak postrzegasz to? Bo to jesteś tym człowiekiem z zarządu, który w każdej chwili może wejść do szatni.
Tak, zdecydowanie widać tą pozytywną energię. To już było widać przed meczem ze Śląskiem. W tej chwili wszyscy są bardzo mocno zmotywowani do tego, żeby wygrywać, żeby odbić się od tego przysłowiowego piłkarskiego dna. Wiemy, że pokonując Wisłę jesteśmy w stanie wskoczyć na 8. miejsce i wszyscy mają to z tyłu głowy. To się nazywa mecz przyjaźni, ale myślę, że tutaj z pierwszym gwizdkiem wszyscy zapomną o tym, że te kluby są na szczeblu przyjacielskim. Będziemy walczyć każdy centymetr murawy i nie wyobrażam sobie innego wyniku jak zwycięstwa Lechii.
To teraz wątek trenerski. Nie będę pytał o to, kto poprowadzi Lechię wiosną, tylko na początek, skoro do tej szatni miałeś absolutnie wolny wstęp, strzelały szampany, gdy Thomas von Heesen poinformował, że rezygnuje z pracy?
To jest zawsze trudny moment, rozstanie z trenerem. Nikt nie jest do końca jakby zadowolony. Taka została podjęta decyzja. Piłkarze do tego podeszli spokojnie. Wszyscy są profesjonalistami. Trener Van Heesen też jest profesjonalistą. Nie ma mowy o jakiejś euforii, też nie ma mowy o jakimś żalu i smutku. Trzeba przejść następnego dnia do porządku dziennego, założyć buty i wyjść na boisko i ciężko pracować, żeby w następnym meczu zdobywać punkty. I tak było i tym razem.
Jak widać, przyniosło to jakiś efekt, bo po pierwszy mecz 3 punkty. Miejmy nadzieję, że w tym meczu to się potwierdzi.
Piłkarze podkreślają, że taką pozytywną energię dał zespołowi Dawid Banaczek, twój kolega, rówieśnik, zdaje się, znaczy w tym samym roku się urodziliście, ale przed momentem dowiedziałem się, że możecie robić wspólną imprezę urodzinową tak naprawdę, to znaczy zaczynacie u niego, a kończycie u ciebie, bo to jest dzień po dniu.
Tak, Dawid się urodził 3 czerwca, ja się urodziłem 4 czerwca. Rzeczywiście znamy się bardzo długo. Właściwie nasi rodzice znają się całe życie, całe nasze życie. Znaliśmy się jeszcze spoza piłki. Także z Dawidem spotkałem się w 1994 roku w Lechii Gdańsk. Mówię oczywiście o takim piłkarskim spotkaniu. W grupie trenera Głodysza. Świętowaliśmy sukcesy. Od razu w pierwszym roku zdobyliśmy Mistrzostwo Polski juniorów. Dawid był z Markiem Zieńczukiem najlepszym strzelcem. Trafiliśmy razem do reprezentacji Polski do lat 16 trenera Zamilskiego. Później kontynuowaliśmy w grupach seniorskich Lechii i na poziomie, wtedy to była druga liga, ówczesna pierwsza, później trzecia liga. I w tym samym momencie odeszliśmy. Dawid wyjechał za granicę.
A do Bayernu między innymi, wprawdzie amatorskiej drużyny, ale tam się pojawił.
Do Bayernu, tak. A ja z Tomkiem Dawidowskim wyjechaliśmy do Wronek, także w tym momencie nasze drogi się rozeszły. Później przez jeden sezon Dawid trafił do Amiki Wronki, także graliśmy jeszcze razem przez jeden sezon w Ekstraklasie w Amice Wronki. No i po wielu latach, po moim powrocie do Gdańska, Dawid jakby kończąc kurs trenerski, chciał jakby zacząć pracę z grupami juniorskimi. To też jest śmieszna anegdota, gdy jakby tworzyliśmy od początku grupy wszystkie młodzieżowe Akademii Lechii Gdańsk SA. Zadzwonił do mnie Dawid i mówi: słuchaj Jarek, jeżeli będzie możliwość, to pamiętaj, że bardzo chętnie chciałbym wrócić do Lechii, do pracy z młodzieżą.
A to ty stoisz za tym transferem, no nareszcie wiemy.
I no może nie do końca ja, ponieważ nie tylko ja decydowałem, ale nie wiem, bardzo, bardzo mocno byłem w to zaangażowany.
<laughs>
Ja mówię: Dawid, okej, ale jaki rocznik? A Dawid mówi: no wiesz Palmer, jak najwyżej. <laughs> No i teraz Dawid pracuje w pierwszą drużyną, więc to jest oczywiście tak pół żartem, pół serio, ale takie rozmowy były. Bardzo, bardzo chwalę pracę trenera Dawida Banaczka. Świetnie pracował z juniorami. Awansował później do pierwszej drużyny.
No ale ma dopiero 36 lat, ma wyniki, bo już wygrał jeden mecz. Jak wygra z Wisłą, ma szansę zostać?
Wygrał jeden mecz, tak. Znaczy nie chciałbym tutaj mówić, że zostanie pierwszym trenerem. Na pewno jeszcze czeka go duża droga. Trzeba kończyć szkołę trenerską, kursy UEFA Pro, więc ale na pewno ma duże predyspozycje do tego, żeby pracować w seniorskiej piłce.
To o przyszłości w takim razie słowo, kiedy nazwisko Bieniuk pojawi się znowu w składzie Ekstraklasy, w drużynie, mamy nadzieję, Lechii. Masz dwóch synów, masz córeczkę. Jeden z nich trenuje.
Jeden trenuje, tak, ma 10 lat. Trenuje na razie jeszcze w AS Pomorze, Akademii, z którą my ściśle współpracujemy jako Akademia Lechii Gdańsk S.A. No, kocha piłkę, bardzo chętnie chodzi na treningi, ale mam też jeszcze młodszego syna, który w marcu skończy 5 lat i też wykazuje duże predyspozycje do tego, żeby zostać sportowcem. Chętnie chodzi na treningi. Także zobaczymy. No. Oczywiście nie ma żadnego ciśnienia ze strony taty, nie ma żadnej presji. Na razie dzieci chodzą chętnie, robią to dla przyjemności.
Jesteś znakomitym ojcem, bo dzisiaj pytałem, czy nie za wcześnie się umówiliśmy na to spotkanie. Ty powiedziałeś, no jak to ja przed 8 ruszam po to, żeby rozwieźć dzieci po szkołach, bo one rzeczywiście w różnych miejscach mają swoje zajęcia. Święta przed nami, bardzo rodzinny czas. Czy przy stole wigilijnym, ja teraz troszeczkę tę sferę intymności tutaj poruszę, zostawiacie jedno wolne miejsce dla Ani?
No jasne, zawsze jest wolne miejsce przy każdej imprezie rodzinnej.
Ale to dlatego kogoś, kto zbłąkany może dotrze do nas. To wy zostawiacie dwa, rozumiem, miejsca wolne.
Tak, gdzieś tam zawsze jest zdjęcie przy stole Ani i wszyscy pamiętamy, jest to szczególny moment dla nas, trudny, nie powiem, i jakoś zawsze Ania jest z nami, czujemy jej obecność przy każdej imprezie, nie tylko przy świętach Bożego Narodzenia, przy wszystkich urodzinach i imprezach rodzinnych. Zawsze, tak jak mówię, zdjęcie Ani, gdzieś tam świeczka się pali.
A córeczka podobna odziedziczyła urodę i talent? Skoro chłopcy po tacie wzięli piłkarski, to może będziemy mieli aktorkę też u Bieniuków mieli.
Córka, powiem szczerze, podobna jest do mnie, <laughs> także oczywiście.
No to też szpetna nie jest.
<laughs> No, ale myślę, że dużo ładniejsza by była, gdyby była podobna do Ani. Chłopcy są z kolei pomieszani. Średni syn Szymon, dziesięciolatek, jest bardzo podobny do Ani. Mówimy, że to jest kopia.
<laughs> A święta w domu, czy na narty jednak sobie wyjedziecie?
W domu, w domu. Święta w domu, w rodzinnym gronie, także zostaje na miejscu.
Dla ciebie wymarzony prezent to oczywiście zwycięstwo nad Wisłą Kraków.
Tak jest. Wymarzony prezent to jest awans do tej ósemki, ścisłej czołówki i spokojna, spokojna zima, przygotowanie się do następnej rundy i o walki jak najwyższe cele.
To spełnienia życzymy tej grupy marzeń, którą sobie wymyśliłeś i nam tutaj przekazałeś jutro podczas losowania w Centrum Kongresowym w Paryżu, a w sobotę spotykamy się na stadionie Energa Gdańsk, żeby zwyciężać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa kontrolowana.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.